Siemanko, a ze mną dzisiaj Kwiatek.
Siemanko, siemanko, że wpadłeś, fan rapu, witam, Patryk, siema.
Siemanko, że wpadłeś. Wracamy z wywiadami po, po dziewięciu miesiącach, tak więc zaczynamy. Kwiatek, ile, ile lat już rapujesz?
Także no, z, słucham rapu od dziecka, tak jak e, moich wielu kolegów, których się z, gdzieś tam kumplowałem, to też słuchali tego rapu od dziecka, też zajawkę podłapałem. Rap robię od czterech lat, z tego gdzieś tak rok już bardziej profesjonalnie, że robię to w studiu, są klipy, jest gdzieś tam na YouTube to widać wszystko, tak, współpracuję tu z T I W, także no tak można powiedzieć, że szczerze rok, profesjonalnie cztery, cztery, ale cztery lata.
Tak, tak, tak. Cztery lata, okej. A jak się zaczęła twoja zajawka, że zacząłeś robić rap? Ktoś ci podpowiedział, czy sam zdecydowałeś się, robię rap?
Yy, to było ogólnie tak, że też pamiętam, kuzyn kiedyś mi pokazał płytę, to było Kalibra płytę, pokazał mi też płytę Paktofoniki. Słuchałem też e, innych wiele składów, ale tym dziś, e, dziś tam e, za młodego po prostu posłuchałem tego rapu i, i po prostu wiedziałem, że to jest, to jest mój styl muzyczny, który chciałbym też słuchać. Niekoniecznie jeszcze wtedy wiedziałem, że chciałbym, chciałem to robić, ale wiedziałem, że to jest to, co chciałem się utożsamiać.
I pierwsze kroki, jak się zaczęło, że mówisz, a nagram sobie zwrotę.
Eee, Pierwsze kroki były takie, że też byłem ciekaw, czy ja bym się w tym sprawdził, bo jak bardzo utożsamiałem się z tym stylem muzycznym, to po prostu sobie pomyślałem, że może ja też spróbuję.
Mhm.
Czuję to, rozumiem się z tym, no to mówię, może jeśli ja to też tak to rozumiem, może ja coś przeleję na, na papier i też będą się utożsamiać z moją muzyką. No i zaczęło się, no pierwsze teksty na pewno były to takie bardziej szufladkowe, prawda, a później z biegiem czasu troszkę się...
Od razu były uliczne, czy nie?
Yy, nie, właśnie zaczynałem troszeczkę od klasycznego hip-hopu.
Nie?
Yy, życie się też u mnie troszeczkę zmieniło z, z biegiem czasu i bardziej to była ulica. Yy, też poznałem pewne towarzystwo, poznałem też yy, projekt Nielegal. Yy, bardzo pozdrawiam chłopaków, oczywiście z projektu Nielegal, yy, którzy też mnie wprowadzili w, w taki krąg i, no, i dzięki temu no, też się zmienił ten styl, ale no, wielu mówi, że, że bardzo fajnie siedzi ten, ten
No, no. A jak się zaczęła twoja współpraca z T I W? Widziałem, że twoje teledyski, numery są na tym no, kanale.
yy, współpraca. Współpraca akurat się zaczęła, że tak powiem, <laughs> po, moje, po moich wakacjach. <laughs> Dwuletnich. Gdy wyszedłem, to, to po prostu chłopaki poznali mnie z Wojtkiem, poznali mnie tu z pewnymi panami i no, dzięki temu też się rozszerzyła nasza współpraca, prawda?
Ale musiało być między wami chemia, że, że, to, że to pykło w sensie, nie?
Chemii, no. <laughs> Zależy, zależy jaką chemię pytamy.
Chemia w sensie taką, taką, że dwie strony się polubiały, o to chodzi, nie?
<laughs> Mm. Znaczy bardziej, bardziej chodzi o to, że się rozumieliśmy, to już tak bardziej w tą, w tą stronę, że się rozumieliśmy, każdy ma jakieś tam swoje przekonania i, i światopogląd.
O właśnie, no, no. Tak, tak.
Rozumiemy tak samo świat i pewne jego tam zasady i, i po prostu no, utożsamiamy się ze sobą. Widzimy, że no wiadomo, każdy swój ze swoim się zwącha, wiadomo od razu, nie?
Właśnie o, o tym mówiłem, no tak jest.
No.
A teraz o, troszeczkę o twojej płycie, która wyszła ile miesięcy temu? Trzy?
E, Wyszła dokładnie, no początki były rok temu, ale no wyszła no gdzieś tak pół roku temu, nie?
Dwie? Ale na fizyku?
Pół roku temu.
Pół roku temu już, o, to już długo. Wersy ulicy. Teraz się ciebie zapytam, cała płyta była nagrywana w jednym studiu, czy miałeś...
Mhm. E, tak, cała płyta była nagrywana w jednym studiu. E, było to nagrywane u D J-a Gądka. E, serdecznie też pozdrawiam, który mnóstwo cierpliwości i, i pracy dołożył do tego krążka. Także powiem szczerze, że no e, bardzo, bardzo dziękuję i wszystko było nagrane u D J-a Gądka.
Dziękowałeś nawet na Facebooku Gądkowi, czytałem, że tego.
Tak.
A, a jacy produc producenci na płycie?
Tak. E, producenci, no tu jak tu mamy, no na pewno jest Flame. Wszystko jest w dziewięćdziesięciu procentach od D J-a Gądka. Jest jeszcze Eddie e, P N, który no, w, robi, robi też, e, że tak powiem, rap, ale jest też producentem.
Rob, ro, robi bity. Tak, tak.
No i w tej, w tej dziedzinie jest, no moim zdaniem, kotem, no zajebiście napierdala.
Producentem, tak jest.
Tu i tu umie się odnaleźć, ma talent do, do muzyki.
A gościnne zwrotki, kto tam do, do, dograł się?
E, gościnę do mojej płyty, gościnę, no to mamy tutaj w, z projektu Nielegal chłopaków do, do tak, wszyscy się dograli chłopacy.
Tak, tak. Wszystkich.
E, są chłopacy z S P W, są, e, są, jest też S B T, jest też, e, jest też e, tutaj z takich podziemia to stacji, e, jest też e, to tu jeszcze mamy D A C, o przede wszystkim no to już tak bardziej znanych już jakbym miał wymieniać.
Tak.
E, D A C, e, jest oczywiście T P S, no to jeden z e, takich znanych numerów, e, Facet z Czerni. T P S jest, e, miało być jeszcze większy, więcej gości, ale nie, nie wszyscy mieli akurat aktualnie czas na, na, na tą, e, na tą płytę, bo też mieli swoje tematy, co rozumiem jak najbardziej. No Co, co jeszcze mógłbym powiedzieć? No, kogo jeszcze mamy? E, a, jeszcze bym wymienił tutaj e, M L S A z Wrocławia, e, kolegę, którego, który też się dobrał do numeru. Kogo pominąłem, bardzo przepraszam. <laughs> Wiadomo, dzisiaj pierwszy, pierwszy wywiad, stresik troszeczkę.
Pierwszy chyba wywiad, co? Pierwszy wywiad, tak jest. Dobra, następne pytanie damy tak, czy, czy jesteś, czy inaczej, czy płyta jeszcze jest dostępna, czy można ją jeszcze kupić?
<laughs> Emocje jak na grzybach. <laughs> E, płyta jest jeszcze dostępna oczywiście u mnie, można ją też dostać e, oczywiście w sklepie T I W. E, online oczywiście można tam zamówić, można też ją dostać e, w sklepie Kushhaze e, we Wrocławiu. U mnie prywatnie, wiadomo, pod ziemią.
Zawsze można.
<laughs>
Hm. A jesteś zadowolony z odbioru przez ludzi, fanów, nawet z Legnicy czy z innych miast, że chętnie ci kupują tą płytę i jest jakiś szum?
Ja powiem szczerze, że nawet się nie spodziewałem aż tak bardzo. Nawet zamawiając tysiąc płyt sobie pomyślałem, że chyba przesadziłem. Ale po teledysku tutaj w, z, razem z T P S-em, razem z Dakiem zrobiliśmy, no bo w pierwszych tych klipach wszystkie, które wyszły, e, zaczął się dużo odzew, e, dużo osób przychodziło po prostu i chciało tą e, płytę dostać.
Tak, tak, tak.
E, też niektóre powysłałem w niektóre zakątki Polski, e, także też z chęcią powiedzieli, że przyjął, przyjął się krążek i, i był odzew pozytywny. Także no ja powiem szczerze, że jestem za, za, zaskoczony nawet i zadowolony.
Że jesteś zadowolony. Wow, no.
I zadowolony z tego, bo myślałem, że moja pierwsza płyta to będzie taka troszeczkę ten, trochę bardziej cicho będzie o niej, ale jednak było głośniej.
Fajnie, super. Wi wiadomo, w, Legn w Legnicy jesteś rozpoznawalnym, bo nawet po, nawet widząc po twoich zdjęciach na Facebooku czy na, na w ogóle, to jesteś, ale czy w Polsce? Bo wiadomo, jeździsz nie, nieraz, nieraz po innych miastach, podchodzą ludzie po zdjęcia?
Mhm. No, zdarzyło się nieraz. Zaskoczeniem było właśnie sytuacja, że byłem już nad morzem i nawet chłopak podszedł do mnie i kojarzył mnie z muzyki, gdzie już myślałem, że tam <laughs> mogę sobie za daleko, żeby taki zasięg, ale no, no to różne strony Polski e, słuchają e, muzyki rap, wiadomo, ktoś, ktoś się utożsamił z tą muzyką i, i po prostu gdzieś tam, e, no miło, z, z, miło z tej strony, na pewno jak ktoś podejdzie i, i że docenia tą muzykę, to jest...
Za daleko, nie? Jak się, jak się nie przestraszy?
<laughs> Nie, jestem, jestem normalnym chłopakiem, bardzo doceniam, e, doceniam takie coś, jeśli ktoś podejdzie i, i doceni to.
<laughs> To żarty. Nie, wiadomo.
No, z mojej strony miło to, że na przykład mój wkład pracy został gdzieś tam doceniony, no to jest najważniejsze, nie?
Tak, doceniony, to jest najważniejsze, tak jest. A, a jest, a jest takie coś, że, a miałeś takiego rapera, z którym byś Chciał nagrać numer? Jak zaczynałeś, po, sobie pomyślałeś, chciałem w przyszłości
No. Taki, takie pytanie, jakbym już nie nagrał z T P S-em, to na pewno by był to T P S, tak?
T P S, tak, a
To było takie, powiem szczerze, moje ciche marzenie spełnione już. E, no bo to też bardzo długo, długiego czasu słucham, e, że tak powiem, ulicznego rapu i, i lubię bardzo Zederów, e, e, tak jak i solowe płyty T P S-a.
ulicznego rapu, nie?
E, długo, długo słuchałem, to taki jest taki mój motywator praktycznie i utożsamiam się z, z tymi płytami, bo bardzo się rozumiem z tym i no to tak jak mówię, no to się pozna wszystko, to wiadomo, jak, jak ktoś, ktoś słucha takiego rapu bardziej, nie wiem, mm, e, klasycznego, utożsami się z klasycznym rapem.
Tak, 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 tak. Tak jest.
Ktoś ulicznego słucha, to się utożsamia, bo widzi gdzieś siebie, tak? Albo swoje przemyślenia i dlatego też e, to mi się tak przyjęło.
Drugą zajawką, tak jak wyczytałem na twoim Facebooku, jest sport. Dobrze mówię?
E, a jeszcze bym chciał, tak, jeszcze chciałbym wrócić, żeby nie było, bo y, y, zapytałeś o z kim chciałbym nagrać.
Sport? Jest sport i rap. Tak. Mhm.
To przede wszystkim na pewno nie tylko z Wojtkiem, co było takie pierwszorzędnym, y, tak, ale oczywiście cały z T W Team, co pozdrawiam serdecznie.
Takie.
Jest tam mnóstwo fajnych chłopaków, mnóstwo talentów i, i to w przyszłości wszystko okaże i to jest konkretna, konkretna firma, że tak powiem, nie?
A to w przyszłości się może, może się uda. Tak jest. A sport? To jest twoja druga miłość, bo wyczytałem sport i rap i sport.
E, tak.
Coś takiego było.
Rap i sport, dokładnie. Od dziecka zawsze trenowałem, znaczy może nie sztuki walki, bo też e, nieraz e, grałem w koszykówkę, zresztą mój wzrost mówi o tym, że <laughs> mogłem gdzieś w tą stronę pójść.
Sztuki walki? Siatkarz, koszykarz.
Ta piłka, tak, wszędzie się próbowało, na W F-ie zawsze aktywnie, e, ale, że tak powiem, no gdzieś tam bardziej mnie zabrały sztuki walki, e, które zacząłem gdzieś od dwudziestego osiemnastego roku życia, od dwudziestego gdzieś tak się zaczęły te sztuki walki, później e, no nieraz życie robiło tak, że raz rok miałem przerwę, raz wracałem. Wiadomo jak jest w życiu, no, no niestety nieraz jest tak, że pewne rzeczy trzeba poświęcić, no i ale do dzisiaj jest to ze mną, może nie zawodowo, typu, że gdzieś mnie widać gdzieś na jakichś galach, walkach czy coś, ale robię to dla siebie i dla mnie.
Tak, tak. Ale jak teraz często raperzy występują w M M A, wystąpiłbyś? Na przykład z jakimś, na przykład by ci powiedzieli, żebyś chciał z jakimś raperem się pobić. Co to byłby za raper? <laughs>
<laughs> To kurwa tego Sentino. <laughs> Mogę go kurwa z chęcią obić, kurwa, od zaraz.
Sentino byś lał.
<laughs>
Sentino, tak. I nawet nie, nie za duże pieniądze, nie?
Nie.
No to może być kurwa nawet tutaj za rogiem. <laughs> Za darmo.
Ewentualnie bym mógł, byśmy mogli pokamerować, nie my?
No. No niekoniecznie wszystkim pokazywać, żeby się frajer nie rozjebał, bo już krzyczał raz.
Dobra, okej. No ale okej.
<laughs>
Krzyczał, no policja, policja, to tam krzyczał, nie?
No.
Słuchaj, teraz wydałeś jedną płytę, w planach jest, jest druga płyta.
E, tak, e, druga płyta to będę zaczynał na pewno na zimę, e, ale po prostu chcę sobie jeszcze wziąć po tej oddech, bo nie powiem szczerze i to każdemu powiem, e, który będzie chciał wydać płytę, bo ja też to pierwszy raz, że tak powiem, zrobiłem. E, to jest dużo, kosztuje w, e, pracy, pieniędzy, no wkładu, no po prostu jest mnóstwo latania za tym i tak sobie powiedziałem, obiecałem, że po tej płycie wezmę sobie oddech, może będą powstawać różne numery, też będą ciekawi goście, bo tacy są też w planach już, nie będę jeszcze zdradzał, ale na pewno zaskoczę, ale też będzie głębszy oddech, ale następna płyta będzie do roku czasu na pewno.
Teraz ja się zapytam, pod naszym zdjęciem, co rzuciłem na Facebooku, ktoś napisał: fajna muzyka dla złodziei. Czy druga płyta też będzie <laughs> muzyką dla złodziei?
Mm, nie konkretnie też to jest wszystko tutaj kojarzy się ze złodziejstwem. Wiadomo, to jest wers ulicy, czyli płyta jest uliczna, tak?
Tak, uliczna, tak jest.
E, także to niby druga płyta to już moim zdaniem też będzie ulica, też będą kawałki ulicy, ale też chcę e, wdrożyć e, kawałki trochę też e, jakieś życiowe, przemyślane, takie, może coś też z klasycznego hip-hopu, może będą e, zaskoczeniem goście.
A druga?
E, na pewno coś pomieszam, ale chcę też, żeby ta moja płyta następna dorosła e, razem ze mną, tak? Czyli autentycznie z moim życiem, prawda?
Aha, rozumiem.
No bo chyba na tym to polega, żeby opisywać to, co się widzi na co dzień, no.
Tak, tak, coś na co dzień tak jest. I, I teraz następne pytanie zadam Ci takie, czy widzieliśmy Ciebie niedawno na koncercie w Dzierżoniowie, tak? Byłeś.
Mhm, tak.
Gdzie następne koncerty można Ciebie widzieć, usłyszeć?
E, dwudziesty trzeci, z tego co wiem, najbliższy koncert to będzie dwudziesty trzeci e, Ostrów Wielkopolski. E, jak się nie mylę, to jest piątek, a sobota dwudziesty czwarty Piotrków Trybunalski. Tam będzie całe T W Team
Ale z, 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 razem z T P S-em ogólnie.
razem z T P S-em, razem z T W Team. Z tego co wiem, że będzie też S B T, będzie tak, więc nie będę zdradzał. Będzie na pewno ciekawie, za niedługo się pojawią plakaty, także będzie słychać o tym na pewno, nie? Proszę sprawdzać.
Niedawno byłeś na mixtape'ie T I W.
Mhm.
To było, to wyszło w wersji fizycznej. Tak.
Tak, tak.
I też niedawno, chyba dwa czy trzy dni temu wyszła płyta S B T.
Tak, na której się dograłem, tak również, tak.
Też dograłeś się. Gdzie ciebie będzie jeszcze można usłyszeć w przyszłości?
E, na pewno będę jeszcze na płycie Siła w Rapie. Dzięki za zaproszenie. Także tam, tam na sto procent mnie też tak jest.
Dzięki. Z B dwa B Sem razem robimy płytę.
E, wiem, że też będę na płycie Ujaźwy. Dogrywam się jeszcze do e, paru podziemnych e, płyt. E, nie będę wszystkiego wymieniał. Jest trochę mnóstwo i też e, nie każdemu mogę odpisać, bo naprawdę troszkę się odzywało e, osób, żeby też się dograć. E, miło bardzo, ale no nie mogę wszędzie gdzieś tam, nie znajdę też czasu, bo naprawdę wiadomo, też oprócz, oprócz muzyki jest swoje życie i, i tak, i, i inne rzeczy i dlatego no gdzie mogę, staram się, serduchem oddaję.
Tak jest, tak. Sam, swoje życie takie jest, pewnie.
E, także na pewno na podziemnych kawałkach będzie mnie na płytach słychać Ujaźwy na twojej płycie. Na pewno jakieś mixtape'y T I W wyjdą, to na pewno też będzie gdzieś e, w odzew, prawda?
Tak, tak, tak. Tak więc wszystkie są pytania. Jeszcze Kwiatek, jedno pytanie. Kwiatek, <laughs> jakie masz na imię?
<laughs> Tak.
Może to głupie pytanie, ale...
Dla wszystkich, co nie wiedzą, na imię ma Marcin. <laughs> Wszędzie akurat ciężko dostać, <laughs> ciężko.
Ciężko, ciężkie informacje.
I niech tak zostanie.
Siemanko, że wpadłeś.
<laughs> Trzymaj, dzięki bardzo.
Siemanko, cześć.
Pozdrawiam.